A jakbyście mieli okazję zadać pani Szydło pytanie, to jakie by to było pytanie?
Na przykład, czy rząd nie mógłby wesprzeć tych rolników, zrezygnując ze swojego procentu kary za mleko.
Jak to ze swojego procentu kary za mleko?
No bo na przykład było w tamtym roku 30 groszy, 19 poszło do Brukseli, a 11 zostało w kraju.
Rekompensaty, żeby dali, którzy to kupili.
To porównywalnie z tego, żeby no, zrezygnowało państwo, prawda?
Mhm. Mhm.
Czy by nie mogło?
Mhm.
No bo to, co do Brukseli trzeba oddać, trzeba by było oddać, ale na przykład tutaj niechby to nam trochę by pomogło, nie? No tak uważam, że można by było to rozważyć.
A panowie mielibyście jakieś pytania do pani Szydło?
Wiele pytań jest do zadania.
Wiele pytań. Na przykład jakie?
Różne pytania są.
Różne. Nie powie pan jakie.
Kwestia zastanowienia tego.
Aha.
Wszystkie pytania, które zadam, to są do odpowiedzi.
A czy pani poseł odpowiedziała wam dzisiaj w tej swojej wystąpieniu na nurtujące was problemy?
Tak obrazowo. Obrazowo trochę można powiedzieć, że nakreśliła zadania, jakie mają i tak dalej, ale no będziemy na pewno.
Będziecie czytali ten program? Dziękuję.
Trzeba wsparcie dać, trzeba porozmawiać, trzeba zanalizować, ale zainteresowanie jest i widać, że no trzeba będzie głosować, bo <laughs> nasza partia, nie wszyscy są w PSL-u.
Będziecie głosować na PiS? A wasza partia PSL?
Nie wszyscy. Są, bardzo dużo jest tutaj rolników, a takie starczy tego
Dosyć, 20 lat rządzili, to już
Za długo rządzili.
PSL-u chyba w tym rządzie.
Nie spełnili waszych oczekiwań?
Nie. Nie spełnili, pan Sawicki się
No,
sami kasy nabrali sobie i
nie sprawdza, to jest anty raczej minister rolnictwa, jak
ale w wyborach samorządowych PSL bardzo mocno poszedł do przodu.
bo samorządy to od woźnej do marszałka są rozwinięte, rozbudowane, wszystkie stanowiska, a dzięki administracji się wygrywa wybory, bym powiedział, nie?
miało jedynkę.
No, wieś jak wieś, idzie głosować, ale dzięki stołeczka to się zyska bardzo dużo. Budując sobie stołeczki od woźnej w gminie do marszałka województwa, w ten sposób się robi.
Czyli myśli pan, że nie mieliście wpływu na to, że
Nie, to są struktury bardzo dawno już rozbudowane, wie pani. To nie zmieni tego zaraz w sekundzie ani w chwili. To są...
myśli pan, że jednomandatowe okręgi wyborcze zmienią to?
Tak. Na pewno. Na pewno. Jestem pewny tego, że na pewno pomogą, wybiorą.
Ale PiS jest przeciwko tym jednomandatowym okręgom.
Myślę, że zrozumie, że większość społeczeństwa będzie chciała. Zresztą jak referendum będzie, to się określi i wypowiedzą ludzie, prawda? To niepotrzebny ten koszt tego referendum, bo można by było znowu jakieś te pieniążki przeznaczyć na jakieś cele, no nie wiem, no naprawdę tym rolnikom trochę przy tej karze jest naprawdę ciężko, bo To są kolosalne sumy, ludzie mają naprawdę wielkie pieniądze do zapłacenia, a to koszty stałe w każdym gospodarstwie są. To nie tylko, że tak, mam gospodarstwo.
Pan ma gospodarstwo? Ilu hektarowe?
Mam 16 hektarów.
I produkcja mleczna?
Produkcja mleczna jest 40 krówek i to jest naprawdę duża produkcja na małych hektarach, bym tak powiedział. Żyjemy całą rodzinką, synowa, syn, żona, dzieci jeszcze moi, także że wspieramy się jak możemy i dzięki temu istniejemy jeszcze, bo gdyby to tak każdy ciągnął w swoją stronę, to na pewno gospodarstwo by się też rozleciało, ale to, że lubimy tą pracę i no jakieś tam były, no zadowolenie z tego, że była zysk, no można było wiele rzeczy sobie poprawić w gospodarstwie, zmodernizować, no ale przy takich cenach teraz to naprawdę ciężko będzie. Chciałoby się dużo, ale nie wiem, czy to się da zrealizować.
Mógłby nam się pan przedstawić?
Jestem rolnikiem z gminy Karniewo, miejscowość Leśniewo. Nazywam się Stefan Czyrszczyc.
Dziękuję pięknie.
Mają nasz dom. Wróciliśmy po wojnie, a w czasie wojny tu przychodziłam do kościoła. Proszę panią, takie drobne dzieci, ja miałam już w 45 to 8 lat. Słyszałam, ty polska świnio. Cieszę się, że nasze młode społeczeństwo będzie wzrastało teraz w innych warunkach, w innej atmosferze, że wreszcie zapanuje prawo i sprawiedliwość. Oby Polska była Polską, oby Polacy zrozumieli, że to wszystko ci wszyscy, którzy przez te wszystkie lata nam rządzili, ciągnęli Polskę tylko do upadku. Ja
O starym portfelu, o którym pani pomyślała.
jestem także rolniczką, nie oddałam ziemi po ojcu, aby dać przykład rolnikom, że ziemi ojcowskiej się nie sprzedaje.
Pani poseł, czy pani będzie w Makowie? Tak, ale tylko przejazdem.
Myśmy nie wiedzieli, my jesteśmy z Makowa.
Na pewno?
Pani Beato, teraz te starsze pokolenie chce kilka słów.
Trzymamy za słowo.
Ja jestem z Ciechanowa. Jestem urzeczony pani osobowością. Ile w pani musi być energii i patriotyzmu, że pani to wszystko wytrzymuje.
Dzięki moim kolegom i koleżankom i tym młodym ludziom, którzy są dzięki państwu.
Znam tego pana i on mnie też zna. Jestem od 20 lat na spotkaniach Począwszy od premiera mecenasa Olszewskiego, skończywszy na Kaczyńskim swego czasu. Gdzie byłem w komisji wyborczej 5 lat temu z Komorowskim jak startował, to w mojej komisji dostał 80%. Ale przed tym była dyskusja i rozmowy, tak jak pani. Spotykałem się wcześniej z mieszkańcami. Trzeba rozmawiać z ludźmi, a pani to potrafi mówić.
Tak.
I za to pani serdecznie w imieniu własnym i całej rodziny dziękuję.
A ja jeszcze mogę na moment? Ja jestem Romanowska Jadwiga, jestem matką Rafała Romanowskiego od lat pisowca. Za czasów premiera Jarosława Kaczyńskiego był wiceministrem rolnictwa. Jestem patriotką, pochodzę z rodziny patriotycznej. Dwóch braci mojej mamy, to znaczy jeden zmarł w 1962 roku, należało do AK ze stopniem oficerskim, drugi zmarł, bo był więziony tutaj SB, jak było w Ciechanowie nad rzeką, na tyfus zachorował, nie było ratunku, 45 rok. Jestem patriotką. W czasie wyborów byłam u siostry ciotecznej w Bydgoszczy. Głosowałam na pana naszego prezydenta Andrzeja Dudę. W kościele przynosiłam siostrze ulotki z naszym prezydentem i było w modlitwie wiernych prośba, żeby głosować na sprawiedliwego prezydenta Polaka i w ogłoszeniach parafialnych, że w kościele świętego Maksymiliana Kolbego w osiedlu Osowa Góra, żeby Polacy spełnili patriotyczny obowiązek.
Bardzo dziękujemy za to wszystko.
I spełniłam taki obowiązek.
Bardzo dziękujemy. Bardzo dziękujemy.
Siostra była innego zdania.
Dziękujemy bardzo. Siostrę proszę też pozdrowić.
Głosowała na Komorowskiego.
Ale niech ją pani pozdrowi.
Tak. I twierdziła, że premierem będzie pan Jarosław Kaczyński. Nie, siostra na Komorowskiego, a ja nie.
Bieda rolników jest mi nie obca.
Tylko teraz niech ktoś inny.
No i przede wszystkim największa krzywda jest, dzieje się nierównych dopłatach do produkcji rolniczej. No i macosze traktowanie każdego działu gospodarowania, każdego kierunku rolnictwa. Jesteśmy niewspółmiernie dołowani i nie mówiąc
Dlatego musimy zmienić to wszystko, musimy, tak jak mówiłam, nie może być tak, że nie opłaca się w Polsce produkcja mleka. No.
mleka, trzody. W trzodzie my jesteśmy importerami, a my mamy kłopoty z eksportem wieprzowiny. Paradoksy nie z tej ziemi.
Media takie szkalujące.
Dzień dobry pani. To ja jestem ten słynny Rafał Romanowski,
A, bardzo miło. Gratuluję mamy.
Ale obiecywał, że zetnie włosy, jak prezydent wygra.
O, pani
Gdzie masz nożyczki?
Mogę obciąć. Teraz jak pani mnie dzwoni, bo Henia mnie nie chce obciąć.
Tak. Gratuluję serdecznie wygranej bitwy, pani poseł. No i zrobimy wszystko, żeby pani wygrała. I wtedy o naszych problemach będziemy naprawdę rzeczowo rozmawiali. Mając jeszcze tu takich znajomych na zapleczu, solidnych fachowców od rolnictwa.
Słuchajcie Państwo, człowiek sam nie jest w stanie niczego zrobić. Żeby coś zrobić, trzeba mieć zespół, musi nas być wielu, musi być grupa, muszą być mądrzy ludzie z różnych dziedzin.
Tak jest.
I fachowcy, tak jak są tutaj fachowcy od rolnictwa, jak jest pan poseł, jak jest pan poseł Czartoryski, jak są inni koledzy, eksperci.
Lepszych nie trzeba.
Was trzeba pytać, wśród was jest wielu ludzi, którzy może nam pomóc, bo samemu to niczego się nie zrobi. Samemu się można nagadać, nagadać i po prostu można sobie po prostu pójść. A jak będziemy razem, to wszystko zrobimy.
W samorządzie rolniczym to działałem trochę, pani poseł, także znamy problemy.
Czy ja mogę zdjęcie?
Proszę bardzo, proszę.
Ja mieszkam na obczyźnie, ale głosowałam za PiS w Stanach.
A gdzie pani mieszka? O, pozdrowić proszę Stany, no cieszymy się.
Dziękuję. I robiłam agitację tak samo na turę, nawet w Polsce, przez komputer.
Wszystkie Stany. Bardzo dziękujemy. Bardzo dziękujemy. Tak.
Proszę obiecać, jeśli pani zostanie premierem, niech pani pogodzi jakoś wszystkie partie, żeby one nie rywalizowały ze sobą, żebyście jednak, no to się musi udać, tak jak naprawdę.
No to się nie da. Na całym świecie tego nie ma.
Pani, rywalizacja będzie zawsze, bo na tym polega polityka i demokracja, żeby się spierać, mieć różne zdania. Tylko chodzi o to, żeby w tym sporze spierać się o rzeczy ważne. Tak jak tutaj dzisiaj mówimy, o dopłaty, o rolników, o to, dlaczego tak mało się płaci za mleko, za trzody, dlaczego rolnikom się nie opłaca produkcja, dlaczego ze służbą zdrowia jest w Polsce tak źle. O tym trzeba rozmawiać i na ten temat się możemy kłócić i spierać. A potem, jak już się pokłócimy, to trzeba wypracować razem jedno stanowisko i to robić. No tyle, tak jak w domu. Tak
Ale
Tak jak w domu.
jak w domu.
przepraszam. Teraz
Selfie? No proszę bardzo, selfie. A to muszę jeszcze panią wysłuchać, bo pani też coś chciała. Proszę bardzo. Dzięki.
Żeby na wyborach, skoro są wybory, to powinny być bardziej kontrolowane.
Jeszcze muszę iść do strażaków, Arek. No muszę iść do strażaków.
Bo tu tak, plakaty jak PiS to wiszą tylko powieszone, zaraz zerwane. To nie może tak być. Ja jestem z gminy Płoniawy i wiem, co się działo. Na płotach wisiały tylko SL, PSL, a takie były zrywane, niszczone, to tak, to jest karalne, to nie powinno tak być.
Andrzej Duda wygrał, my też wygramy, a będziemy więcej.
No i właśnie przy tych wyborach powinno jakieś kamery być, żeby to było sprawiedliwie.
Dziękuję za to. Będziemy myśleć, żeby było jak najlepiej.